Dzień dobry wszystkim, tutaj Kleju Lilard. Zapraszam do kolejnego odcinka z Dungeon Defenders. Dzisiaj robimy The Throne Room na Insane. Tutaj na pewno zginiemy, ale przynajmniej podbijemy trochę levela. A jeśli możesz zauważyć, Artur, mam taki sam level jak ty. Jakim cudem kupiłem X bonus? Dziękuję, do widzenia.
Ale kiedyś dostałeś? <laughs> I tak będę zaraz biję lewca.
Padam, padam, padam. Ten siedzi zamiast budować. To jest na czas, moronie.
Super!
No kur... Ja pierdolę, ja to jest...
Ulepszyłem inżyniera.
No i chuj mnie swoimi inżynier. Ja się nie znam. Ale mógłbyś postawić to... Obrócą się tu?
Powinny.
A jak nie, to chuj ci w dupę.
<laughs> No, dokładnie. Nie, nie obrócą się.
A później jeszcze buduj kurna tu, za tymi. 3 i 3.
Nie. Ciastko sobie wziąłem. Ciastka.
Słyszymy cię.
Super. Już problemy robię.
Ale że kto?
Nie, o! Obrażają się.
No później wiesz jak postaw, tu postaw 3 i tu postaw 3 za tymi. Wiesz, o co chodzi. Git. A tu what the fuck? Kurna mać.
Co jest? A!
Nie mają miejsca? Ja cię.
Łucznik.
Kurna, no wkurzyłem się. Oni mają... Wiesz, co oni mają
W zasięgu.
zasięgu, to jest niemożliwe.
Immortal.
Stąd wali, kurna. Jakby to teraz załatwić? Już wiem jak. <laughs> Postawimy jeszcze tu, kurna.
No.
Nie wiem, jaki to ma zasięg, niestety.
Ja też nie.
21.06.
<laughs>
Wiwerny, lovely. Skąd wylatują?
Wszędzie.
Tak, chuj. Tu budujesz?
Mhm.
No jak chcesz.
Tak, wychodzi już PS4. Ja takie. Super.
Yep. No kto to kupi?
No.
Albo Xboxa, ty 680, tak?
No właśnie. W sensie.
Kurna, o. Nikt tego nie kupi.
No, dokładnie.
Poza tymi dzieciakami, które cisną tego na Xboxie.
Dlaczego? <laughs> Bo mamy zajebiste komputery. Taka prawda.
No, my tak samo byliśmy zapatrzeni na Xbox, kiedy odkryliśmy, jak komputer daje możliwości i jak tanio, no to
Aha. Jaki jest zajebisty.
kurna, porównajcie grafikę na Xboxie, a na kompie i za ile kupujesz grę na Xboxie, a ja za ile na kompie.
Mhm.
Okej, konsola kosztuje tysiaka, komp tam 4000 w górę. Ale
Ale zobaczcie sobie, ile będą kosztowały gry i jaką będziecie mieli grafikę.
kupicie kurna ten 20 gier i już ci się zwraca koszt.
No.
Czekaj, coś popieprzyłem. 20. 20 razy 200.
<laughs>
20, 200, 20, 200. Nie!
Zostaw.
Trochę więcej. Nie, mniej. Czekaj. Jak jedna gra to 200 średnio, dajmy na to. Komputer to kosztuje 4000, obiliśmy. Konsola kosztuje 1000. To teraz co zostaje?
3,5.
No 3,5 teraz, no. To 3,5, no 3,5. To teraz 3,5 trzeba obliczyć. Czyli wychodzi na to, że na jeden przychodzi 5, to 5, 10, 15, wychodzi na to, że jakieś 17 gier i wam zwraca koszt.
No.
A ja mam tych gier 50. A ogarnijcie sami. Nie no, mówicie na początku, nie no, kupię sobie tam 10 gier i tyle mi wystarczy. Aha.
Tak, ja też tak mówiłem.
Nie.
A mam na Xboxa
Też z 50.
gdzieś tak około 20. No. Tak więc tak.
Jakiś shit na 45. Co by to z nim zrobić? Zajebisty. Jak ogarnę matmę, ta, jasne.
<laughs> Aha.
To robić ten. To będę mógł jeszcze dzisiaj nagrać.
Spoko. Ja jak mówiłem, już muszę iść do biblioteki.
No spoko.
Bo parę z polskiego dostanę.
No i chuj. <laughs> Zemsta jest chyba krótka.
Ale to nie chodzi o to, że muszę ją przeczytać, tylko muszę mieć książkę.
Aha. Pozytywna szkoła.
No.
<laughs> Nie czytaj tego, ale masz przynieść mi książkę.
No to dokładnie.
Jeśli przeczytasz, to masz pałę.
<laughs> Welcome to my school, motherfucker.
<coughs>
Wyprzedziłem cię. Ho, ho.
Nie, bo się level upowałem.
Wyższy level. Oj, fuck you! <laughs>
<laughs>
Zaraz kupię level boosta i tyle będzie.
Też mogę. Nie, ja. Znaczy już nawet nie mogę ulepszyć inżyniera.
Możesz, zbieraj. 108 damage'a ma, ale nie ma nawet, ma, nie. Ty, ale nie ma prędkości strzału, no chuj chodzi. Fuck that shit. O, tu masz jeszcze od chuja.
No właśnie zbieraj.
Aha, nie mogę.
<laughs> Też nie. <laughs>
Chuj, lepszam.
Ulepszaj. Na razie wszystko na pierwszy poziom. <laughs> Ja myślałem, że nie będę musiał uzupełnić, ale to tak mało. Nie mogę się doczekać piątej.
A do kiedy działa? No w dupę.
No. A, pewnie do 19 około. To jeszcze mam teoretycznie 2 godziny. Co?
Tak, głupio zostaje tak atakowany, tak.
Co?
Za
Jak? O, jebacz. Gdzie? Atakują?
mało. I twoje kusze, kurna, były zajęte tam i nie miałem jak strzelić w niego.
Aha, niszczą moją kuszę. Nie. Nie. Ulepszaj. I kill you.
Gdzie?
Już nic.
Kurna, many nie mam. Dobra, już mam się. Bitch, please.
Play.
To też jest dobre. Kurna, dobre rzeczy tu dropią.
Czy nie? This is too good stuff to be missed.
Ciśnij tak. <laughs>
Ciśnij ten. Zbieraj manę i ulepszaj. Wszystko gdzie popadnie, ile popadnie.
No w dupę.
Naprawdę?
No bo gumek nie ma. Tak jebać!
Tak. <laughs> To chyba ty mi opowiadałeś ten żart.
Aha.
<laughs> Opowiedz teraz do widzów.
Dobra, opowiem wam, bo i tak tam ten odcinek nie wejdzie. Koleżanka mi zabiera gumkę do ścierania na lekcji, a jedna to takie, no to dupa.
Co? To było inaczej. Chyba.
No nie, koleżanka mi zabrała gumkę do ścierania na lekcji i ja tak na cały głos powiedziałem, no to dupa. Rozumiesz ten żart?
No tak, ale tu mówiłeś chyba inaczej.
Nie, ja tak mówię. Ja wiem, co mówi.
Kłamiesz!
Nie wmawiaj mi, nie Romuś.
Kłamiesz.
A idziemy, kurna. Dobra, mamy jeszcze ten wave, żeby ulepszyć tak, żeby nie zginąć. <laughs>
<laughs> We are two. Yes! Mamy przewalone jednym słowem. Au.
Tak that shit.
Take that shit, take that shit, take that shit.
Wpijali.
Co? Ogr? Jaki ogr?
O czym ty mówisz, kurwa? Noż w dupę!
Naprawdę? Jednym słowem jest przesrane. O kuźwa, ogr idzie z tej strony! Dlaczego on idzie z góry?
Co?
No to... Ale się cofnął. Rozwalił mi obronę i się cofnął. Wal się, co ci powiem, wal się.
Fuck you.
Fuck, no dokładnie. Boom, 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 fuck you, dead.
Na w dupę.
Masz swojego insane'a.
Weź, zaraz mi kurwica trafi.
No stawiam kuszę!
Najgorzej, że jak on trochę giepało. Czekaj, przyjdę go uleczyć. Co?
Dobra, jeden ogr już padł. Jakiś się bacz. Co ten ogr odwala w ogóle?
Co, jak?
Idzie, cofa się. <laughs> Idzie, cofa się, rozwala jeszcze jedną kuszę.
Se pozbieramy, ulepszymy.
Tak.
O w dupy. Na dupce. O, 900 many, to coś ulepszę. O, tam shit jakiś leży.
Weź mi pomóż. No, rozpieprzył mi kuszę i ja idę se.
No to git.
Ops, ops, ops.
Lada.
Au. Dobra, cofam się. Dobra, pozwól mu wyjść w zasięg kusz. <laughs> Ja w tym czasie pozbieraj manę i tak dalej.
No dokładnie. Dobra, mam 100 many, ho ho.
Mam 6, bo się musiałem uleczyć.
O. No kur...
Sorry. Ja już mam to w genach.
Wajsi! Czekaj, zginął chyba.
Nie.
To my... Co tu robią te? O, jaki no dupcoć!
Gdzie?
Ty, no nie wygląda świetnie, ale ma 140 damage'a i 1300 szybkości strzelania. To jest bardzo dobre. No, wszedł w zasięg kurz.
No kuźwa!
O.
Ale nie rozwali tych. No właśnie.
Au.
Jezu, Jezu, jak uleczył. <laughs>
Zbieraj.
Level up is available.
Zakazuję ci.
Teraz będzie healing, bo przetrwaliśmy. Teraz powinno być all players and core. Dobra.
Taki wał.
O, czekaj, 45 mam, to chyba teraz mam na
Ma 44. Ej.
No bo cię wyprzedziłem, mówiłem już.
Ja się nie bawię.
Boostera użyłem.
Sam się zbóz. Stawianie tych kusz tutaj nie ma sensu. It's useless.
Już leż.
Useless.
Mam na dupsysy.
Aha, przecież to jest na czas. No to mamy przejeb. Tak.
Taki chuj.
Dokładnie. Ej, no jest, mamy przesrane. Masz manę?
No niby mam.
No to dupa.
No.
No to dupa. Nawet nie wiem co, gdzie. Aaaa! We are doomed.
Nie, tu, no o co chodzi?
No właśnie, aha, łucznicy.
No te, no.
Aaaa!
Do widzenia, widzowie, koniec.
Do widzenia wszystkim. Kuź!